Prezentujemy teraz gołębia o numerze
6144. No i to mi się wydaje, że no nie wydaje mi się, to jest samiczka. I tu jest córka mojego tego olimpijczyka 371, 374, który zdobył srebrny medal w standardzie na olimpiadzie.
Ja tylko dodam, że to jest gołąb w standardzie, natomiast ten samiec u Ciebie bardzo dobrze latał.
Tak, i on nawet w tym roku, co został olimpijczykiem, to on miał 10 konkursów i tak, i on potrafił tak samo z maratonu dobrze nawet siadać.
I rok wcześniej też.
Tu są nawet pozycje tego gołąbka jej ojca, jak on siadał. To 8, 24, 27, 32, 33. Także też potrafił gołąb siadać z przodu. A znowu z dołu znowu samiczka, to jest z gołębi Hardy Krugera. No i co tu chcę przedmienić, że u kolegi Karola Pająka córka tej, tak jakby półsiostra tej samiczki od strony matki, tylko to takie kojarzenie jest podobne, tylko że tu, bo tu jest 62-40 dziadek, a tam znowu dziadka brat jest skojarzony na tą właśnie samicę od Hardy Krugera. I co chcę powiedzieć, że no kapitalnie też leciała, tak do chyba 300, jak z tego co wiem, to chyba 300, 320 km, to 3 razy ma drugi konkurs, tak?
No ona generalnie ma dużo czołowych konkursów. Może ja dopowiem numer 5562, samica.
Tak, tak.
Tam zresztą w rodowodzie napisałeś.
Tak, dopiszemy tam, bo jeszcze nie wpisałem, ale dopiszemy, żeby było wiadomo. Także ten gołąb, jak i, tak jak mówię, jak i ojciec, tak i mama też kapitalne gołębie wydaje. I to jest pełna siostra znowu, znaczy jej dziadek to jest pełny brat tej samiczki, co przed chwilą tam mówiłem, 62-39.
Pokażemy sobie skrzydło jeszcze, Łukasz. Jak się prezentuje.
Samiczka, ale naprawdę jak jej ojciec, no w standardzie, pod standard, pod to kapitalny gołąbek taki. No ale jakby nie patrzył, to zaś jest prawnuczka tej złotej pary 331 1684.